W poprzednim odcinku.
No es prudente nombrar a Lucecita por ahora.
Nie należy mówić przy nim o Lucecicie, rozumie pani?
¿Entiende?
Nie przypominajmy mu o niej.
No debemos nombrársela para nada.
Después una habitación.
Jakiś pokój.
Mi habitación no es esta.
Nie znam tego pokoju.
¿Se acuerda de mí?
Pamięta mnie pan?
Sí, la recuerdo.
Tak, pamiętam.
Pero esto es una emergencia, por favor, trate de comprender, padre.
To bardzo ważne, proszę zrozumieć.
Comprenda usted.
Niech ojciec zrozumie, w czasach pokoju wieści nie rozchodziły się zbyt szybko, a co dopiero teraz?
Si antes encontrar una información tomaba su tiempo, ahora es peor.
Sí, la niña existe.
Tak, ma pan córkę.
Entonces tengo una esposa.
Więc mam żonę.
Su esposa murió en el accidente.
Pańska żona zginęła w wypadku. Luz Maria, odcinek 93. W rolach głównych reżyseria Eduardo Macias.
Aquel grito.
Pamiętam krzyk.
Entonces aquel grito.
No trate de revivir ese momento.
Niech pan nie przywołuje wspomnień, to panu szkodzi.
Le hace daño.
Y mi hija.
A moja córka?
Mi hija era apenas una criatura.
Była wtedy taka maleńka.
Ella... ¿Dónde está?
Gdzie ona jest?
¿Cómo está?
Jak się czuje?
¿Acaso ella también?
Czy ona też?
No, no se preocupe por la niña.
Nie. Proszę się o nią nie martwić, nie było jej z państwem, nic się jej nie stało.
No iba en el coche, así que no le ocurrió nada.
Jest cała i zdrowa.
Está sana y muy bien cuidada. Cuando usted esté mejor y yo lo estime conveniente, se la traeré para que la vea.
Kiedy poczuje się pan lepiej, a ja uznam, że już można, przyniosę ją panu.
Y mis amigos, mi otra familia.
A moi przyjaciele, moja rodzina?
Necesito hablar con ellos.
Muszę z nimi porozmawiać, może dzięki nim przypomnę sobie.
Ellos me pueden ayudar a recordar a...
Sus amigos están muy lejos.
Pańscy przyjaciele są daleko.
Hubo que traerlo a este lugar para que lo atendieran.
Trzeba by było ich tu przywieźć.
¿Y de dónde soy yo?
Skąd pochodzę?
¿Dónde he nacido?
Gdzie się urodziłem?
¿Qué lugar estoy?
Gdzie jestem teraz?
No pregunte más. Por hoy basta.
Proszę więcej nie pytać, starczy na dzisiaj.
Por favor.
Será mejor que trate de volverse a dormir.
Lepiej będzie, jeśli pan zaśnie.
Señorita, necesito que me ayude, por favor, siga.
Potrzebuje pani pomocy.
Tranquilo.
Spokojnie, proszę.
Yo quiero encontrar mi pasado, quiero recobrar mi memoria.
Chcę poznać swoją przeszłość, muszę sobie przypomnieć.
Eso tendrá que ser gradualmente, con mucha precaución.
To długi proces, trzeba być bardzo ostrożnym.
Yo tengo el deber y también el deseo de cuidarlo para que se recupere lo más pronto posible.
Moim obowiązkiem jest dbać o pana szybki powrót do zdrowia. Nie mogę pozwolić, by cokolwiek zaburzyło ten proces.
Y no puedo permitir que por una imprudencia todo se eche a perder.
Ale ja...
Señorita, pero es que siga que...
Su estado es muy delicado.
Pana stan jest ciągle poważny.
No le conviene conversar tanto, ni alterarse, ni emocionarse.
Nie powinien pan tyle mówić, martwić się ani przejmować.
Ya le he dicho bastante.
Ta rozmowa za długo trwa, proszę odpocząć.
Ahora descanse. No fuerce más su memoria.
Nie wolno nadwyrężać pamięci, to naprawdę może panu zaszkodzić.
Le advierto que puede causarle mucho daño.
Pero dígame una cosa.
Ale czy ja wyzdrowieję? Czy to przejdzie?
Yo me voy a curar. ¿Esto se me va a pasar?
De sus heridas se repondrá en pocos días.
A rany wygoją się w ciągu najbliższych dni.
En cuanto a su falta de memoria, no se sabe.
Co do pamięci nie wiadomo.
Hay personas que logran recuperarla, otras no.
Niektórzy ją odzyskują, inni nie.
Pero yo no puedo seguir viviendo en este vacío, con la angustia de que estoy perdido en el mundo sin ningún lazo que me ate con mi vida anterior.
Nie mogę żyć w takiej pustce. Nie zniosę poczucia zagubienia w świecie, braku jakichkolwiek związków z rzeczywistością.
Por favor, necesito ver a las personas que me conocieron.
Muszę spotkać ludzi, którzy mnie znali.
Que ellos me digan todo.
Oni mi wszystko powiedzą.
Todo lo de mi pasado.
Dzięki nim poznam przeszłość.
Tranquilícese.
Spokojnie.
Yo conozco bien su vida y le contaré todo lo que quiera saber.
Ja dużo o panu wiem i wszystko opowiem.
Y habrá tiempo para eso.
Jeszcze będzie na to czas.
Tenga calma y confíe en mí.
Proszę mi zaufać i być cierpliwym.
Confíe en mí.
No sé cómo hizo esa mujer para desaparecer así.
Nie wiem, jak jej się udało zniknąć. Nie sądziłem, że będzie tak sprytna.
No pensé nunca que fuera tan lista. Desapareció sin dejar rastro.
Zaginęła bez śladu.
Pero es que eso es imposible, Martín.
Ale to przecież niemożliwe. Nikt nie znika w ten sposób.
Nadie se fuma así como así. Nadie. Y ella lo hizo.
A ona tak?
Gracias. Pensemos un poco.
Pomyślmy.
Mira, con el señor Gustavo enfermo, la señora María anciana y una bebé recién nacida, no pudieron huir a pie.
Pan Gustavo jest chory. Pani Maria stara, do tego małe dziecko. Nie mogli uciekać pieszo.
Tienen que haberse ido en coche.
To znaczy, że mieli powóz.
Pero ¿quién?
Tylko kto nim powoził?
¿Quién puede haberlo conducido? ¿Quién? Para viajar en un coche sin autorización, en medio de soldados, rebeldes, toque de queda, necesitarías una fortuna para Sobornar a tanta gente.
Trzeba mieć dużo szczęścia i pieniędzy, żeby w tych czasach przejechać powozem wśród żołnierzy, buntowników i ciągłego ostrzału.
A menos que te mate una bomba primero.
Łatwiej zginąć od bomby.
A menos que...
Chyba
A menos que qué.
że co?
Martín, eres un genio.
Martin, jesteś geniuszem.
No sé.
Wiem.
¿Por qué?
A co?
Mira, los únicos coches autorizados a moverse durante la emergencia eran o los vehículos militares o los de la Cruz Roja.
W tych warunkach spokojnie mogą jeździć tylko pojazdy wojskowe albo te ze znakiem Czerwonego Krzyża.
Ellos tienen que haber viajado en un coche ambulancia.
A więc jechali ambulansem.
<laughs> Caramba, Sergín.
Do licha.
A tu carrera de médico, vete agregándole la de detective, ¿ah?
Jak ci się znudzi medycyna, zostań detektywem. Tylko że to i tak szukanie igły w stogu siana.
Pero igual va a ser como buscar una aguja en un pajar. Y si acaso encuentras al cochero, no creo que suelte la lengua así nomás.
Nawet jeśli odnajdziesz Stangreta, nie puści pary z gęby.
Debe haber sido muy bien pagado como para arriesgar el pellejo.
Na pewno dużo mu zapłaciła. Musiałbyś mu dać dwa razy tyle, co pielęgniarka.
Va a costar el doble de lo que le costó la enfermera esa.
Eso es verdad.
To prawda. Nie stać mnie na to.
Y yo quedando con pocos pobres.
Tú, ¿y Lucecita?
Ciebie nie, ale Lucecita jest żoną najbogatszego właściciela ziemskiego w Peru.
Ella es la esposa de uno de los hacendados más ricos del Perú. Y si se trata de averiguar el paradero de su marido.
A chodzi przecież o odzyskanie jej męża.
Tienes razón.
Masz rację, trzeba spróbować wszystkiego.
Hay que intentarlo todo. Voy a seguir averiguando, Martín.
Tak zrobię, nawet jeśli zajmie to dużo czasu.
No importa el tiempo que tome. ¿Y qué hay de ustedes?
A co u was?
¿No hemos celebrado la venida del primogénito?
Jeszcze nie wznieśliśmy toastu za twego potomka.
No te he contado.
Nic ci nie mówiłem, ale jak dobrze pójdzie, moje dziecko będzie rosło wśród małp, węży i papug.
Si todo sale bien, mi hijo va a ser criado entre monos, serpientes y papagayos. Ya lo conversé con Fefa.
Już rozmawiałem z Fefą.
Nos vamos a vivir a la selva.
Jedziemy do Iquitos.
¿En serio?
Poważnie?
Por Diosito.
No przecież.
Yo ya no puedo andar con bromas, Sergio.
Nie mogę bez przerwy żartować.
Voy a tener un hijo.
Będę miał dziecko i czuję, że tam powinniśmy wieść życie.
Y siento que allá vamos a encontrar nuestro futuro.
Bueno, siempre es un riesgo.
Skoro oboje postanowiliście podjąć ryzyko, mogę tylko powiedzieć, że bardzo się cieszę.
Si ambos han decidido tomarlo, me alegro por ustedes, Martín.
Gracias.
Dziękuję.
Hoy día tenemos una cita con tu jefe, con el doctor Gutiérrez, para ver si todo está bien con el embarazo.
Spotykam się dzisiaj z twoim szefem, doktorem Gutierrezem. Chcę, żeby zbadał Fefę i orzekł, czy może podróżować w ciąży.
Después de eso, Iquitos.
A potem do Iquitos.
Ojalá y todo salga como ustedes.
Oby wszystko poszło po waszej myśli.
Oye, ¿ya se lo dijiste a tu hijo?
A czy twój syn wie o tym?
Aún no.
Jeszcze nie.
Qué irónicas son las cosas, ¿no, Sergio?
Życie bywa przewrotne, nie sądzisz?
Justo cuando logro recuperarlo, cuando me estaba ganando su cariño, tengo que ir lejos.
Akurat teraz, kiedy udało mi się zdobyć jego miłość, muszę wyjechać tak daleko.
¿Sabes que su madre le había dicho que yo estaba de viaje?
Wiesz, że jego matka mówiła mu, że podróżuje?
Ahora le tengo que decir que me voy de verdad.
Teraz wyruszę w prawdziwą podróż.
Bueno, el sacrificio va a ser por el bien de todos.
Uważam, że to dobre wyjście.
Y cuando crezca, lo va a saber comprender.
Kiedy chłopak podrośnie, na pewno cię zrozumie. Jestem tego pewny.
Estoy seguro de ello.
Por el futuro.
Za przyszłość.
Por el futuro.
Za przyszłość.
Michalczewski kontra Rocchi Rocchigiani.
Szczegóły konkursu w gazecie telewizji Polsat.
Ya, mijita, ¿qué te pasa?
Co ci jest?
Ay, ya se me había olvidado lo que era tener un bebé en los brazos.
Zapomniałam już, jak to jest trzymać na rękach małe dziecko.
Pobre.
Biedactwo.
Creo que más bien te gustaría saber que no estás sola en el mundo.
Na pewno lepiej byś się czuła, wiedząc, że nie jesteś na świecie sama.
Un mundo tan grande para una niña tan pequeña.
Świat jest za wielki dla kruszyny takiej jak ty.
Seguramente echas de menos el calor de los brazos de tu madre, los besos que ella te daba.
Wiem, że brak ci czułości twojej mamy, jej bliskości, wszystkiego tego, czego już nie będziesz miała.
Todo eso que no volverás a tener nunca.
Jesteś sierotą.
Eres una huerfanita, mi amor. Pobre Lucecita que no vio crecer a
Nieszczęsna Lucecita nie widzi, jak rośnie jej pociecha.
tan feliz que era.
Była taka szczęśliwa, a teraz leży gdzieś daleko stąd, pod ziemią.
Y ahora está sepultada bajo tierra, allá lejos. Cuando regresemos, le llevaremos unas flores a su tumba.
Kiedy wrócimy, zaniesiemy kwiaty na jej grób.
Pero ¿cuándo será eso?
Tylko kiedy to będzie?
Me parece que nunca vamos a volver.
Czasem boję się, że nigdy.
Nunca.
No se ponga así, doña María. No se ponga triste.
Niech pani tak nie myśli, proszę się nie smucić, ma pani przy sobie prawnuczkę.
Mire, tiene con usted a su bisnieta.
Está preciosa.
Jest śliczna.
Una carita de ángel.
Ma buzię małego aniołka.
Cuando la miro pienso en su desgracia, tan chiquitita y sin madre.
Ale kiedy patrzę na nią, myślę, jaka jest nieszczęśliwa bez matki.
Se me parte el alma de la tristeza y de la pena.
Serce mi pęka z bólu i smutku.
Ay, tiene que calmarse, señora.
Proszę się uspokoić, zawsze była pani taka patrząc w sufit.
Usted siempre ha sido una persona. Mirando el techo.
Pero date tiempo, mi hija.
Powinnaś odpoczywać, niedawno urodziłaś dziecko.
Hace poco que diste a luz. Además, con tantos problemas.
Tyle miałaś przeżyć. Musisz leżeć.
Lucecita tiene que reposar.
Modesta, yo no sirvo para eso.
Nie wytrzymam tego.
Te digo la verdad, trabajando me siento mucho mejor, de verdad.
Pracując czuję się o wiele lepiej. Naprawdę.
Si estoy sin hacer nada, me pongo a pensar ahí, a recordar todo.
Kiedy nic nie robię, zaczynam myśleć, wspominać, a to doprowadza mnie do rozpaczy.
Y creo que me voy a volver loca, de verdad.
Te entiendo, amiga.
Rozumiem cię.
Además que tampoco voy a estar muy tranquila mientras tú lo haces todo.
Nie mogę siedzieć z założonymi rękami i patrzeć, jak ty się wszystkim zajmujesz.
Yo ahí tirada, cruzada de brazos.
Pepa y yo aprovechamos para dar una buena limpieza a la casa.
Wysprzątałyśmy cały dom z Fefą.
Me dio mucha pena.
Było mi przykro. Czułem się, jakbym już miała tam nie wrócić.
Sentí como si nunca fuera a volver. Mija, no me hagas caso.
Nie zwracaj na mnie uwagi, nie wiem, czemu to powiedziałam.
No sé por qué dije eso.
No sé, a veces a mí también me parece que
Ja czasem też mam wrażenie, że pewne sprawy już się skończyły na zawsze.
cosas que se terminaron para siempre.
Hijita.
No, pero yo no me voy a dejar hundir en mi pena, no.
Nie, nie zamierzam pogrążać się w smutku.
Yo le prometí a Sergio que me iba a apoyar y tengo que cumplir.
Obiecałam to Sergiowi i dotrzymam słowa.
No es que tengo que sacar fuerzas para afrontar con valor todo lo que me espera, sea lo que sea, ¿no?
Nie wiem jak, ale zdobędę siły i stawię czoło życiu, choćby nie wiem, co jeszcze miało mnie spotkać.
Tú estás cansada, ¿no?
Jesteś pewnie zmęczona.
Ve a lavarte y vamos a comer, ¿sí?
Umyj się i chodź na obiad.
Ve. ¿Y Fefa?
A Fefa?
¿Por qué no le invitaste para que viniera con Martín a comer con nosotras?
Trzeba było zaprosić ją z Martinem do nas.
Iban a ir donde el doctor Gutiérrez.
Poszli do doktora Gutierreza, chcą wyjechać daleko stąd, do Selwy, do Iquitos.
Me dijo que se iban a ir muy lejos, a la selva, a Iquitos.
¿De verdad?
Naprawdę?
Martín se ha quedado sin trabajo y ella también.
Martin został bez pracy, ona też.
Tienen que buscar algo nuevo y él piensa que allá hay más oportunidades.
Muszą coś sobie znaleźć, a tam pewnie jest więcej możliwości.
Yo también tengo que conseguir otro empleo para traer un sueldo a la casa y hacerle frente a los gastos.
Ja też chcę sobie poszukać pracy, żeby coś zarobić. Nie mam już pieniędzy.
Sergio está dedicado a presentar su examen y con él no puedo contar.
Sergio musi się uczyć do egzaminu i nie mogę na niego liczyć.
En fin,
Kupię jutro gazetę i przejrzę ogłoszenia.
mañana mismo voy a comprar el periódico a ver qué es lo que aparece.
Busca para los dos.
Poszukaj czegoś dla mnie. Co ty mówisz?
¿Qué dice?
Es que yo también estuve pensando.
Dużo myślałam i postanowiłam iść do pracy.
Y he decidido salir a buscar un empleo.
Pensé que tenía una buena pista y fui a buscar al hospital a la persona que supuestamente lo sacó de Lima.
Myślałem, że wpadłem na trop i poszedłem do szpitala szukać człowieka, który wywiózł ich z Limy.
¿Y qué averiguaste?
I co?
Toda la información que tienen es que el cochero que estaba de turno esa madrugada, el encargado de trasladar a los heridos, ha desaparecido.
Wiadomo tylko, że Stangret, który miał wtedy dyżur, zniknął w tajemniczy sposób. Jak to możliwe?
¿Cómo es posible?
Gdzieś przecież musi być.
Ese hombre tiene que estar en algún lado.
Nadie sabe del padre.
Nikt nic nie wie. Zniknął bez śladu.
Desapareció misteriosamente. No ha vuelto a su trabajo en el hospital.
Nie wrócił do pracy w szpitalu.
La tierra no puede habérselo tragado.
Nikt nie znika bez śladu.
Deben tener su dirección allí.
Na pewno ktoś zna jego adres, a jeśli nie ma go w domu, rodzina na pewno coś wie.
Y si no está en su casa, tal vez la familia pueda decirnos algo. Alguien tiene que saber de él.
Averigüé que era soltero y que vivía con un tío que también trabajaba en el hospital en la limpieza.
Dowiedziałem się, że był kawalerem i mieszkał z wujem, który jest sanitariuszem.
Los dos han desaparecido.
Zniknęli obaj.
Virgen Santa. Pero ¿será posible que esa mujer haya hecho las cosas tan bien?
Czy to możliwe, żeby ta kobieta wszystko przewidziała?
Mitad de esa astucia de Mirta es suerte.
Mirta jest sprytna i ma dużo szczęścia.
Todos los hechos se presentaron a su favor y ella lo supo aprovechar.
Los najwyraźniej jej sprzyjał, a ona tylko z tego skorzystała.
Dios mío, tiene que haber otra forma de dar con Gustavo.
Musi być jakiś sposób skontaktowania się z Gustawem.
Yo le confieso que estoy perdiendo las esperanzas, padre.
Nie tracę nadziei, ojcze.
Hablé con Lucecita.
Rozmawiałem z Lucecitą.
Le hice entender que la búsqueda puede demorar mucho tiempo.
Powiedziałem jej, że poszukiwania mogą potrwać.
Yo que usted no me planteaba ninguna inquietud por ahora.
Proszę, aby się pan nie niepokoił. Po co myśleć o przyszłości?
¿Para qué pensar en el futuro? Lo que importa es el presente.
Najważniejsza jest teraźniejszość. To punkt, od którego wszystko się zaczyna.
Y es de este punto que tiene que partir.
Volver a empezar es muy difícil, señorita.
Trudno jest zaczynać od nowa.
El pasado es como una sombra inmensa y hay un vacío terrible en todo.
Przeszłość jest dla mnie mroczną tajemnicą, wielką, czarną pustką.
Siga mis consejos.
Proszę mnie słuchać.
No piense demasiado en esas cosas.
Nie myśleć o tym za dużo.
En este momento lo único que importa realmente es su recuperación.
W tej chwili najważniejsza jest pana rekonwalescencja.
Para mí lo principal es acordarme de mi vida, recobrar mis recuerdos.
Dla mnie najistotniejsze jest moje życie i wspomnienia.
A veces,
Czasem,
cuando cierro los ojos,
kiedy zamknę oczy,
parece ver escenas de cosas que pasaron.
widzę jakieś obrazy.
Son como relámpagos, pero no logro quedarme con ninguno.
Są jak błyskawice. Nie mogę żadnego zatrzymać ani rozpoznać.
Un rostro, una música, una voz, lo que sea.
Żadnej twarzy, żadnego dźwięku ani głosu.
Pienso que si
Muszę chyba zatrzymać się przy jednym z takich wspomnień
puedo aferrarme a uno de esos recuerdos y tomar aunque sea uno de ellos, ir buscando poco a poco,
i drążyć, dopóki nie rozpoznam wszystkich jego elementów.
puedo ir reconstruyendo mi vida pasada hasta llegar al momento del accidente.
Wtedy zrekonstruuję przeszłość aż do momentu wypadku.
A veces pienso que puedo hacerlo,
Są chwile, kiedy wydaje mi się to możliwe, ale nic z tego nie wynika.
pero es inútil. Son como ráfagas.
Nie umiem żadnego z tych wspomnień zatrzymać na dłużej.
Pasan demasiado rápido y se me escapan.
No se esfuerce.
Niech pan nie próbuje.
No se atormente.
To za duży wysiłek i do niczego nie doprowadzi.
Nada va a lograr con eso.
Yo sé que puedo hacerlo.
Kiedy ja wiem, że mi się uda,
Es cuestión que uno de esos recuerdos se quede y
muszę tylko uchwycić jakiś obraz, a potem go przeanalizować.
buscar. Y seguir buscando.
Pamiętam twarz.
Hay un rostro. Es el rostro de una mujer.
Twarz kobiety.
Lucecita.
Lucecita.
Ese es el nombre de tu mamá.
To imię twojej mamy.
Tienes que aprendértelo, mi amor.
Naucz się go, bo ty również je nosisz.
También será el tuyo. Yo te voy a hablar mucho de ella para que sepas cómo era.
Będę ci o niej dużo opowiadać, żebyś wiedziała, jaka była.
Por eso que te voy a enseñar a decir ese nombre, Lucecita.
Dlatego uczę cię jej imienia. Lucecita.
Claro que todavía eres demasiado chiquita para hablar.
Jesteś jeszcze za malutka, żeby mówić, ale czas płynie tak szybko.
Pero el tiempo pasa tan rápidamente. Para entonces ya estaremos de regreso en Lima.
Wkrótce wrócimy do Limy. Wszyscy będą się o ciebie troszczyć.
Tendrás otros cariños a tu alrededor. Modesta, que es tan buena y quería tanto a tu mamá.
Modesta, która bardzo kochała twoją mamę.
Y también tu papá, que te amará doblemente para que no sienta su falta.
I twój tata, który będzie cię kochał za siebie i za nią.
Y porque eres el fruto de su amor,
Jesteś owocem wielkiej miłości.
de un amor tan grande que solo podrá terminar con la muerte.
Tak wielkiej, że tylko śmierć mogła ją przerwać.
Dios mío, al fin ellos quedaron separados para siempre.
Rozdzieliłeś ich na zawsze, Boże. Nie powinieneś był pozwolić, by zwyciężyła Angelina.
Nunca debiste permitir que triunfara la maldad de Angelina.
Tú, mi hija, tú piensas buscar trabajo.
Chcesz szukać pracy?
¿Y por qué te asombra tanto?
Dlaczego tak cię to dziwi? Muszę stawić czoło rzeczywistości.
Modesta, yo también tengo que hacerle frente a la realidad.
Pero, Lucecita, eso no tiene sentido.
Ale to nie ma sensu. Nie jesteś już prostą dziewczyną, tylko żoną Gustavo Gonzalvesa.
Tú ya no eres la que vino de la sierra. Ahora eres la esposa del señor Gustavo González.
Modesta, Modesta, eso fue un sueño.
Nie, Modesta. To był tylko sen.
Un sueño del que me desperté muy pronto y del que ahora solo me quedan recuerdos.
I bardzo szybko się z niego obudziłam. Zostały mi tylko wspomnienia.
Pero, hija,
Yo ahora vuelvo a ser la misma de antes.
Będę teraz taka jak dawniej. Znów jestem sama na świecie.
Estoy tan sola como antes.
hijita,
Sí, Modesta.
Tak, wiem.
Conocí el amor.
Byłam kochana i szczęśliwa, miałam wszystko.
Conocí la felicidad. Tuve muchas cosas.
Miałam męża, córkę.
Tuve un esposo. Tuve una hija. Y todo lo perdí de un momento a otro.
I straciłam to wszystko w jednej chwili, zostając pustymi rękami.
Ya me quedé con las manos vacías. Sí, ahora yo me siento casi tan sola como al principio, cuando llegué acá a Lima con mi mamá.
Jestem taką samą nędzarką jak kiedyś. Przyjechałam do Limy z mamą.
Y en ese momento me pareció que era como una hojita seca que el viento se podía llevar de un lugar a otro.
Czułam się wtedy jak suchy liść, którym wiatr rzuca na wszystkie strony.
no digas eso, mija.
Nie mów tak.
Me duele oírte hablar así porque tú sabes que ahora nos tienes a nosotros.
Przykro mi tego słuchać, masz przecież nas.
Ay, sí, yo sé, Modesta.
Pamiętam o tym. Wtedy też was miałam.
Entonces también los tenía, gracias a Dios. Yo no sé qué hubiera sido de mí sin ti
Nie wiem, co by się ze mną stało, gdyby nie ty i Sergio.
y sin Sergio. ¿A dónde hubiera ido yo si no tenía esta casa?
Gdzie bym się podziała, gdybym nie znalazła miejsca w waszym domu i oparcia w was?
La comida y el cariño que ustedes me dan. ¿Mm?
Lo mismo será ahora, Lucecita.
Teraz będzie tak samo.
Y con más razón, porque te hemos llegado a querer muchísimo más.
To oczywiste, bo bardzo cię pokochaliśmy.
No quiero ni pensar que vas a andar por allí sola, soportando quién sabe qué cosas.
Nie możesz zostać sama na świecie i narażać się na Bóg wie jakie niebezpieczeństwa.
Porque lo mismo se cae con gente buena que con gente mala.
Zdarza się trafić na bardzo różnych ludzi.
¿Te das cuenta?
Pamiętaj o tym, nie powinnaś ryzykować.
Y eso no es para ti.
A ty możesz?
Y para ti sí puedo.
Es distinto, Lucecita.
To co innego.
Yo ya soy una mujer hecha y tengo más experiencia en la vida.
Ja już jestem stara i mam więcej doświadczenia z ludźmi.
A mí ya no me pasarían las cosas que te pueden pasar a ti.
Nie spotka mnie to, co może zdarzyć się tobie.
Tú eres joven, linda.
Jesteś młoda i śliczna.
Yo también tengo experiencias, Modesta.
Ja też wiele przeszłam. Nie jestem już taka jak dawniej, umiem lepiej się o siebie zatroszczyć.
Ya yo no soy la misma niña tonta de antes, no. Yo sabré cuidarme bien.
No, Lucecita.
Nie.
Mejor te quedas aquí tranquila en la casa esperando que vuelva tu esposo.
Zostań tutaj w domu i czekaj na powrót męża.
Ay, voy a dejar que ustedes trabajen para mí.
Mam pozwolić, żebyście na mnie zarabiali?
No me voy a quedar siempre en esta.
Nie mogę się na to zgodzić.
Pero entiende, hijita.
Nie.
Modesta, no. No me insistas porque no voy a aceptar.
Nie nalegaj, nigdy na to nie przystanę.
Pero no seas terca,
Nie bądź uparta.
Ay, Dios.
muchacha.
Deja que... Entiéndeme tú a mí, por favor. Me hace bien trabajar, Modesta.
Zrozum mnie, proszę, praca dobrze mi zrobi.
Ya te dije que necesito estar ocupada.
Muszę się czymś zająć, żeby nie oszaleć.
Necesito hacer algo para no pensar. Pero es que, mira, va a ser por muy poco tiempo.
To nie potrwa długo.
Gustavo va a regresar.
Gustavo wróci do mnie.
Teraz pewnie jeszcze nie doszedł do siebie i dlatego nic o nim nie wiem.
Seguramente él no se ha repuesto, por eso yo no sé nada de él. Pero Dios me lo va a salvar y él va a volver, mamá.
Ale Bóg go dla mnie ocali i odda mi go.
Va a volver a mí.
Wiem o tym.
No puedo distinguirla bien,
Nie mogę jej rozpoznać, ale jest młoda i piękna.
pero es joven y es muy hermosa.
Ma słodką twarz.
Tiene una expresión
Nie widzę jej rysów, tylko wyraz oczu i uśmiech.
muy dulce. No puedo distinguir sus rasgos, pero
Trzyma moje dziecko na rękach.
sí su mirada,
Kim ona jest?
su sonrisa.
Jeśli ją rozpoznam, odzyskam pamięć.
Lleva a mi hija en sus brazos. ¿Quién es ella?
Kim ona jest? Jak ma na imię?
Dígame quién es. Estoy seguro que si logro recordarla bien, mi mente se puede llenar de luz. Dígame quién es ella. ¿Cómo se llama?
Esa mujer era su esposa.
Ta kobieta to pańska żona.
Se llamaba
Miała na imię Angelina.
Vino de los campos, vino de tan lejos, sin imaginar que el sol no brilla igual.
Wersja polska, Start International Polska.
Una ventana pinta los paisajes.
Tekst Magdalena Dwor.